Narcyz może w tym samym czasie znaleźć sobie nową ofiarę. Często robi to ostentacyjnie, by jeszcze bardziej upokorzyć poprzednią. Także zwykle, moi drodzy, nie jesteście ani pierwszą, ani ostatnią ofiarą narcyza. Zwykle był ktoś przed wami i będzie po was. I to jest regułą. Może też oczerniać, rozpowiadać kłamstwa, budować swój wizerunek kosztem drugiej osoby. To moment, w którym ofiara zostaje kompletnie rozbita. Kolejnym punktem, i na pewno to znacie, jeżeli dotyczy Was ten temat, jest powrót, tak zwany hoovering. Także to nie jest koniec. Narcyz często wraca. Pisze, dzwoni, mówi tęsknię, przepraszam, nikt cię nie pokocha tak jak ja. To tak zwany hoovering, próba zassania ofiary z powrotem do gry. Słowo hoovering pochodzi od firmy produkującej odkurzacze, stąd wzięło się właśnie takie. Jeżeli ofiara się złapie, czyli da się wciągnąć z powrotem w tą grę narcystyczną, cykl zaczyna się od nowa, to znaczy powtarzają się wszystkie punkty, ale każda kolejna runda jest coraz krótsza i bardziej bolesna. Narcyz nie zmienia się, tylko udoskonala metody manipulacji. Tak wygląda typowy cykl narcystyczny. Idealizacja, budowanie zależności, następnie dewaluacja w pewnym momencie, kontrola nad ofiarą, odrzucenie jej i powrót. Pamiętajcie, to nie jest miłość, tylko mechanizm manipulacji, kontroli i waszego uzależnienia. Świadomość tego schematu to pierwszy krok do tego, żeby się uwolnić i odzyskać siebie. Dlatego w następnych odcinkach oczekujcie tych punktów przedstawionych w jeszcze bardziej dokładnym schemacie, który niestety powtarza się. Na dziś to tyle. Żegnam się z Wami i do usłyszenia w następnym odcinku. Wasza Antytoksyna.